Hejka, dzisiaj będę prowadziła trening ujeżdżeniowy, bo dziewczyna, którą trenuję, bardzo prosiła mnie o ostatni trening przed zawodami ujeżdżeniowymi. No i po prostu mamy teraz trening. Bez przedłużenia zapraszam do oglądania. No i tutaj już sobie zaczęła stępować na swoim koniu, ponieważ jedzie na arabskim koniu. Wszystko musi być idealnie, a jest Arabek bardzo nieposłuszny. No i po prostu trzeba było go oduczyć takich rzeczy. Mega długo pracowaliśmy nad tym. No i teraz zstępują sobie. Tutaj stęp już na drugą stronę. Po porządnym rozstępowaniu zaczęliśmy kłus. No i tutaj wyszło właśnie z czworoboku. Tutaj znowu. Potem był kłus na drugą nogę. A potem był galop. I galop na drugą nogę. I na koniec było rozstępowanie. Niestety układu nie nagrywałam, ponieważ ona powiedziała, że będzie się stresowała, jak będzie nagrywane, więc nie nagrywałam wedle jej życzenia. I to tyle, pa!